Witajcie wszyscy. Panuje taka niepisana reguła, że luksusowe samochody stawia się przed luksusowymi pałacami. A ja zmieniam trochę zasady. No i Mercedesa klasy S stawiam przed fabryką jednego z łódzkich fabrykantów, czyli Ludwika Grohmana. A co, nie mogę? Zaczynamy. Coś niesamowitego, to jest... Zaczynamy. Historia Mercedesa klasy S rozpoczęła się w 1972 roku pierwszą generacją W116. Wersja o wydłużonym rozstawie osi nosiła oznaczenie SEL. We wnętrzu modelu znajdowała się automatyczna klimatyzacja, rzecz niezwykle rzadko spotykana w tamtych czasach. Do najnowszego jednak, mającego już 3 lata W222, Mercedes-Benz wyprodukował 6 generacji. Każda z nich wnosiła coś nowego, czym zaskakiwała świat. I nowa generacja też to zrobiła. Mercedes W222 był pierwszym samochodem na świecie, w którym całkowicie zamieniono wszystkie żarówki na diody LED. Również inżynierowie Mercedesa, zamieniając zwykłe światła na światła w pełni diodowe, no, zrobili pewną zagwozdkę wszystkim konkurentom. Mercedes klasy S wyróżnia się spośród innych konkurentów. I to, myślę sobie, głównie zasługa stylistów, ponieważ oni stworzyli samochód, który wygląda majestatycznie, poruszając się wszelkimi miejskimi uliczkami. Jest z jednej strony olbrzymi, a z drugiej strony lekki jak piórko. I myślę sobie, że między innymi to powoduje, że ten samochód sprzedaje się tak dobrze. No, spójrzcie na tą klasyczną elegancję, na tą linię, która swobodnie opada w dół. Wszystko wygląda pięknie. Luksusowego wnętrza bronią spore drzwi otwierające się z gracją i delikatnością.
Wnętrze S-klasy opisałbym jednym słowem. Harmonia. Gdybym miał Wam powiedzieć o tym wszystkim, co znajduje się we wnętrzu tej S-klasy, to myślę sobie, że z pewnością zabrakłoby mi po prostu czasu. Musiałbym zacząć od tego, jak bardzo komfortowo się tu czuję, jak bardzo jestem otoczony połaciami delikatnej skóry, takiej kremowej, z takimi przeszyciami w kształcie rombu, przeszyciami, które sprawiają wrażenie, jakby to była pikowana skóra. Ona nie jest pikowana, ale i tak nie zmienia to faktu, że i tak, i tak wygląda bardzo, bardzo elegancko. Dodatkowo połączenie drewna z aluminium oraz skórą robi naprawdę robotę, jak to się mówi. Przyznam, że połączenie skóry z drewnem właśnie na kierownicy daje takie mocno luksusowe odczucie. Przyznam, że w tym luksusowym wnętrzu dwa duże wyświetlacze nie robią tutaj, znaczy to nie jest jakiś zgrzyt taki, one tutaj pasują, tak? Na wyświetlaczu za kierownicą pokazywane są zegary prędkościomierza, obrotomierza oraz wskazania komputera pokładowego. Projektanci Mercedesa postarali się, by te zegary były jak najbardziej analogowe, jak najbardziej klasyczne. Na środku no rzeczywiście jest tutaj już system infotainment i wygląda to w porządku. Naprawdę mówić o wnętrzu S-klasy mógłbym bardzo długo, gdyż jest fantastyczne. Pozwala całkowicie się odprężyć. Wszystkie fotele posiadają pełną elektryczną regulację, podgrzewanie, wentylowanie i sześciostopniowy masaż. W dodatku są aktywne, co docenimy podczas jazdy. Włączając podgrzewanie foteli uruchamia nam się tak zwane ogrzewanie powierzchniowe, w którego skład wchodzi podgrzewany centralny podłokietnik oraz te na boczkach drzwi. Kierownica również jest elektrycznie regulowana oraz podgrzewana. Z tyłu tego egzemplarza S-klasy no jest dość wygodnie, głównie dlatego, że jest to przedłużona wersja. Można zmienić ustawienie tylnego fotela oraz fotela znajdującego się przede mną, tak żeby podróżować jak najbardziej komfortowo. I w tym momencie ten fotel znajdujący się przede mną idzie sobie do przodu, teraz się składa zagłówek. Teraz się składa zagłówek. Wszystko to strasznie wolno się odbywa. I teraz za moment prawdopodobnie mój fotel będzie wędrował w pozycję leżanki. Tak jest. No teraz sobie opuszczamy. O tak właśnie. I teraz podnóżek. W porządku. Dla mnie ten samochód mógłby być nieco dłuższy. Pakiet Chauffeur umożliwia nam powiększenie naszej przestrzeni pasażerskiej z tyłu aż o 77 mm.
I dzięki temu możemy się rozłożyć. No ja jestem trochę za długi, ja potrzebuję Maybacha. Jeżeli mam porównać jakość siedzenia z tyłu do jakości siedzenia z tyłu w BMW 7, to powiem Wam, że w BMW 7 trochę lepiej zarządza się tymi wszystkimi opcjami. Tam macie ten tablet. Tutaj myślę, wydaje mi się, że luksus jest większy niż w 7 i w Audi A8. Akurat w tym egzemplarzu brakuje mi telewizora, żeby obecność tych dwóch ekranów znajdujących się na oparciach przednich foteli miała rzeczywisty sens. Ale w zasadzie wszystko inne tu jest. Tutaj mamy uchwyty na kubki, które można podgrzewać sobie kawę albo chłodzić napoje, bo jest taka opcja. Są dodatkowo dwa stoliki. Tutaj jest pilot do obsługi systemu multimedialnego. Chciałem zwrócić uwagę na to, że na zagłówkach jest bardzo wygodna poduszka. Tworzy to fajny klimat, brakowałoby nam tylko kocyka. I jeżeli ktoś chce kupić taki samochód, żeby wygodnie podróżować, żeby totalnie się zrelaksować, to obiecuję Wam, że zarówno jadąc na fotelu kierowcy, jak i przede wszystkim jadąc oczywiście na fotelu pasażera na tylnej kanapie, na pewno się zrelaksuje.
I to w zasadzie tak wygląda, że mógłbym tutaj siedzieć, siedzieć godzinami, opowiadać Wam o tym wszystkim, co znajduje się we wnętrzu Mercedesa klasy S, bo nadal czuję, że czegoś nie powiedziałem. A jedną z takich rzeczy, których jeszcze nie powiedziałem, jest na przykład kwestia bezpieczeństwa. Kwestii bezpieczeństwa jeszcze nie poruszyłem. I nie mówię tutaj o kwestii bezpieczeństwa w sferze kierowcy i pasażera, bądź też prawdopodobnie ochroniarza, ale o kwestii bezpieczeństwa pasażerów tylnej kanapy. Tam do dyspozycji w razie kolizji są aktywne klamry, są poduszki znajdujące się w pasach bezpieczeństwa oraz jest taka specjalna poduszka znajdująca się pod fotelem, która w przypadku włączenia pozycji leżankowej wysunie się, żeby zapobiec przesunięciu się tej osoby siedzącej z tyłu do przodu podczas wypadku. No, coś takiego mogłoby się zdarzyć i mogłoby się to bardzo źle skończyć. Podczas jazdy z klimatyzacji wydobywa się przyjemny zapach. Ten zapach możemy sobie wybrać podczas kupowania tego samochodu. Jest do dyspozycji kilka różnych modeli jakby <laughs> perfum. Możemy również ustawić, jak bardzo intensywny będzie ten zapach. Ten system perfumowania wnętrza został opracowany przez Marka von Ende z firmy Symrise, która jest firmą produkującą perfumy z Dolnej Saksonii.
Pod maską tego auta znajduje się silnik benzynowy V6 o pojemności 3 litrów i mocy 333 koni mechanicznych, otrzymywanych z samego silnika spalinowego. Ta moc w połączeniu z generatorem elektrycznym o mocy 115 koni daje razem 442 konie i 650 Nm maksymalnego momentu obrotowego. Zanim ruszymy, spójrzmy jeszcze na przedział bagażowy. Pod elektrycznie unoszoną klapą kryje się niewielka ilość przestrzeni, a to za sprawą obecności baterii. Zwykła eska ma 530 litrów, ta ma 395. Dodatkowo pod podłogą znajdziecie kabel do ładowania z dwoma rodzajami wtyczek oraz w niezbyt fortunnym miejscu na tylnym zderzaku klapkę do podłączania kabla. Nie dało się tego zrobić bardziej gustownie? Jedziemy.
W Mercedesie klasy S jest całkiem spora ilość różnych jednostek napędowych. No ta gama silników jest szeroka, jest fajna. Ten egzemplarz jest to przykład samochodu dość nowego w gamie S-ek, ponieważ jest to auto o oznaczeniu S500e. Co to oznacza? Że jest to S500 Electric, bądź też S500 Hybrid, bądź też S500 Plug-in Hybrid, co oznacza, że ten samochód oprócz tego, że posiada zespół napędowy, że posiada układ napędowy, hybrydowy, to również posiada gniazdko, do którego można podłączyć przewód i podładować baterię w tym samochodzie. Podładowując baterię uzyskamy 30 km. No i do czego się przydaje ten silnik elektryczny? No jak to w autach hybrydowych podczas ruszania, podczas przyspieszania, wtedy to spalanie maleje dzięki temu, że oprócz silnika spalinowego używamy wspomnianego generatora elektrycznego. Również dzięki niemu to przyspieszenie jest też sporo większe, tak? Przyspieszenie do setki odbywa się w krótszym czasie niż ma to miejsce w spalinowych samochodach. Ładowanie auta z gniazdka elektrycznego 230 V trwa 4,5 godziny, czyli w zasadzie 5, i z tego silnika możecie korzystać do prędkości 140 km na godzinę. Zatem myślę sobie, że ładnie. No nie, no to przyspieszenie czuć, chociaż moment, w którym zaczynam słyszeć silnik w tym aucie, jest dla mnie momentem dość zaskakującym, ponieważ przez cały okres testu w zasadzie niewiele go słyszałem. Dlaczego? Bo takimi autami nie chce się zasuwać, nie chce się jeździć szybko. Ja o wiele bardziej komfortowo czuję się jadąc nim z prędkościami 50-60 na godzinę. Ja rozumiem, że ludzie się mogą denerwować, ale pewnie nie jest to jedyny powód, dla którego się denerwują jadąc za tak wyposażoną S-klasą. Przyspieszenie do setki trwa w tym egzemplarzu 5,2 sekundy. Myślę sobie, że jest to wartość bardzo, bardzo sensowna, bardzo fajna.
No, nie jedna osobówka chciałaby przyspieszać w takim czasie do setki. Prędkość maksymalna została ograniczona elektronicznie, tak jak w większości niemieckich samochodów, do 250 km na godzinę, ale niech was o to głowa nie boli, w zasadzie nie ma to znaczenia, czy ten ogranicznik byłby przesunięty, czy nie, bo i tak, i tak prawdopodobnie tej prędkości byście nie czuli. Wrażenia z jazdy z prędkością 250-270 na godzinę są raczej takie same. Napęd tego modelu w całości jest przekazywany na tylną oś. O tym należy pamiętać, bo dla niewprawionych kierowców może się to okazać zabójcze. I również ta cała moc przekazywana jest na tą tylną oś poprzez automatyczną 7-stopniową skrzynię biegów z łopatkami za kierownicą. Ja wiem, że zazwyczaj w Mercedesach narzekam na automat. W tym wypadku no, domyślam się, że pewnie też działa tak powolnie jak w innych modelach. Natomiast tutaj to współgra z tą limuzyną. Tutaj mi się nie chce, żeby ona jakoś działała inaczej, żeby szarpała, żeby pokazywała swą szybkość. Tutaj wszystko dobrze działa. Samochód do szaleństw. No owszem, gdybym może miał S65 AMG, no to wtedy warto byłoby czasem spalić gumę, ale nie w tym modelu. Ten samochód jest taki do toczenia się, do odpoczywania po ciężkim dniu. Powiem wam tak, jestem już po testach trzech wielkich limuzyn z segmentu F. Mówię tutaj o Audi A8, bmw 7 i Mercedesie klasy S. I powiem wam, że ta rywalizacja na poziomie tych super luksusowych limuzyn to jest zjawisko dość szczególne, ponieważ te samochody niewiele się różnią. One tak samo jeżdżą, podróżuje się nimi po nawet nierównych drogach z taką samą lekkością, z taką samą elegancją i z taką samą dozą komfortu. Fotele są tak samo wygodne, układ kierowniczy działa tak samo lekko. Te auta różnią się nieznacznie. Różnią się takimi małymi szczegółami, które jednak w przypadku samochodów dostępnych za taką cenę mają kolosalne znaczenie. Nie warto się łudzić, że kupując bmw 7 będziecie mieć sloganową frajdę z jazdy, sloganową radość z jazdy. No nie, no ten samochód jeździ inaczej. Tak samo kupując Mercedesa klasy S dostajecie auto, które jeździ zupełnie inaczej niż inne modele tego producenta, tak? Ten samochód lepiej wybiera wszelkie nierówności. To odczucie tej luksusowości w nim jest zupełnie inne niż w klasie E. I na koniec powiem, dla mnie, tak jakbym miał powiedzieć osobiście, tak od siebie, jaka byłaby idealna limuzyna? Dla mnie idealną limuzyną byłaby limuzyna o wyglądzie, o stylistyce, minimalistycznej stylistyce, bardzo eleganckiej, Audi A8, O przepastnym, barokowym, takim luksusowym wnętrzu Mercedesa klasy S i technologiach, gadżetach siódemki. Jak zrobią taki samochód, to biorę.